W zabytkowym budynku położonym w centrum miasta magistrat chce urządzić salę widowiskową na około 600 widzów. Niestety części pomieszczeń nie chce opuścić spółdzielnia, która utrzymuje się z ich wynajmu.
Wszystkie te proceduralne kwestie z naszego punktu widzenia są rozstrzygające. Dzisiaj już wystąpiliśmy o opuszczenie tego obiektu. No nie doszło, więc teraz jest dalsza droga postępowania drogą sądową, jest wyrok nakazu eksmisji i zobaczymy, jak ta sytuacja się potoczy dalej. Czekamy na kolejne ruchy.
Prezydent Legnicy obawia się, że spółdzielcy odwołają się od tego orzeczenia i lokale nie tak szybko będą we władaniu miasta, które zresztą jako jedyne finansuje bieżące remonty obiektu.
Dzisiaj ten obiekt wymaga generalnego remontu. Zresztą co miesiąc Zarząd Gospodarki Mieszkaniowej został przeze mnie zobowiązany od kilku lat do monitorowania tego obiektu, składania mi comiesięcznych raportów o stanie technicznym. I mamy wiedzę, jak to wygląda i oczywiście ten obiekt wymaga szybkiej interwencji też i zabezpieczenia i przeprowadzenia procesu remontowego.
Oprócz sali widowiskowej w dawnym kinie Ognisko swe siedziby mają mieć także organizacje pozarządowe. Władze miasta chcą tu otworzyć m.in.
Centrum Kultury Mniejszości Narodowych, tak roboczo to nazywając, czy też Europejskie Centrum Wymiany Myśli Międzypokoleniowej, nie? Coś takiego. Młodzież, seniorzy, żeby też i znaleźć możliwość realizacji tego przy wykorzystaniu zewnętrznych źródeł finansowania, nawet projektów miękkich.
Władze miasta nie wiedzą jeszcze, czy kinem Ognisko zarządzać będzie Legnickie Centrum Kultury, czy też powołana zostanie zupełnie inna instytucja.